Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na coś, czego jeszcze nie robiłam, czyli taki tutorial makijażowy, w którym zaprezentuję Wam, jak wykonać ten makijaż, który mam na sobie. Jest to makijaż zainspirowany wiosną i piękną pogodą, którą mamy za oknami i wprawi Was w taki nastrój wiosenny, mam nadzieję. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak ja to zrobiłam, to oczywiście zapraszam do oglądania i mm, liczę na wyrozumiałość z Waszej strony, ponieważ jest to mój pierwszy taki filmik i nie wiedziałam w sumie, jak go zrobić, ale koniec gadania. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, to zapraszam. Zaczynamy. Pierwsze co, to patrzymy w lustro i co widzimy? Dobra, to zaczynamy. Pierwsze co, to nakładam podkład. Mam taki Revlon Color Stay, trochę jaśniejszy. I najpierw biorę troszeczkę sobie na rączkę tutaj, bądź rękę. I nakładam najpierw na te y, partie, które wymagają zakrycia, czyli u mnie to będą cienie pod oczami, trochę przy nosie. Czasami mi się robią y, różowe policzki. A w zasadzie to jakby różowe były, to by było fajnie, a one robią się po prostu czerwone. No i tutaj się dorobiłam kilku krust. Krusty są przez olej do twarzy, który miał być super ekstra, ale niestety mi zatyka pory. Dobra. To jest tak na szybko. O tak. Teraz, jak już mam w miarę, w miarę, w miarę wyrównany koloryt skóry, to będzie taki lekki makijaż, więc też nie będzie nic tam za dużo, nie będziemy tutaj walić. Do tego, co mi zostało tutaj na ręce, dodaję trochę ciemniejszego podkładu. To jest mineralny puder, taki Affinity Tone Mineral. On jest ciemniejszy niż moja skóra, więc go mieszam trochę z jaśniejszym. I teraz nakładam na całą buzię. Bo zauważyłam, że jak zostawię tylko korektor pod oczami i nie wyrównam tego, to tak śmiesznie to wygląda trochę. Takie białe placki mi się robią. A do tego nakładania nie używam żadnego pędzelka. Jakieś takie mam przyzwyczajenie. Wolę, wolę to robić palcami jakoś, aniżeli pędzelkiem. Teraz przejdziemy do brwi. Brwi to jest coś, czemu lubię poświęcić trochę więcej czasu.
Dobra. I mam nadzieję, że to widać. Czy widać dobrze? Maluję sobie tak delikatnie też. Wypełniam przestrzeń wolną. Niestety, szkoda, że nie mam takich pięknych brwi. Kiedyś robiłam sobie często hennę na brwi i podobał mi się efekt, chociaż najbardziej podobał mi się efekt zaraz po zrobieniu, kiedy te brwi były takie ciemne i ta skóra była taka pofarbowana, to wyglądało bardzo fajnie, ale niestety to szybko schodzi, bo się ze skóry zmywa, zostaje na brwiach. Ja w zasadzie brwi to mam włoski, mm, mam, bar- mam dość ciemne, tylko niestety nie są zbyt gęste. I to specjalnie efektu żadnego nie dawało. Ciemne włosy były te, które były ciemne, a ze skóry szybko zeszło, więc efektu takiego nie było. Jeżeli ktoś ma jasne włosy i ma dość gęste, to taka henna to jest super sprawa. Sama ją wykonywałam, bo miałam kiedyś... Yy, właśnie, tutaj jest dobry moment, żebym trochę poopowiadała o sobie przy tym makijażu, bo kiedyś yy, parę ładnych lat temu miałam, yy, prowadziłam swój salon kosmetyczny, ale no, nie było to, to coś, czym chciałam się tak naprawdę zajmować i zrezygnowałam. E, ale lubiłam to robić, nie powiem. Szczególnie właśnie lubiłam robić brwi, e, bo brwi są taką ramą dla twarzy i jeżeli są brwi ładne, zadbane mm, i potrafią tak pięknie nam obramować oko i dodają czegoś takiego, co hmm, takiego charakteru tak naprawdę. I obojętnie jaki makijaż byście nie robiły sobie, to jeżeli nie macie dobrze wyregulowanych brwi i dobrze podkreślonych, to nie będzie on wyglądał tak, nie będzie efektu takiego wow. W tym momencie lubię przypudrować sobie twarz odrobinkę, jak już mam brwi jakoś, nie wiem, tak mi się to, tak mi to wychodzi właśnie. Tak to robię. Robię to w ten sposób, że tak wciskam ten puder. Trochę tutaj o, nabieram tak i wciskam. Oczywiście nie za dużo, bo też nie ma co. To jest standardowo <laughs> najlepszy puder, mm, to, najlepszy puder ee, matujący. To jest tej Matte Rimel.
Mam go od lat i naprawdę nie zmieniłabym go na żaden inny. Teraz to będzie makijaż wiosenny. Wiosna kojarzy mi się z kolorem żółtym, różowym i zielonym. Ani w żółtym, ani w zielonym nie czuję się najlepiej, w związku z tym wybieram kolor różowy. Dzisiaj zrobimy coś takiego różowego, lekko różowego. Jeszcze muszę zobaczyć dokładnie, co ja tutaj wynajdę, bo oczywiście nie przygotowałam się najlepiej do tego. Hmm. Yy, jako pierwszy taką bazę położę sobie coś z paletki też Rimmel. Rimmel London! Huhu. Yy, to będzie taki kolor. Najpierw położę ten e, tutaj najjaśniejszy, a potem ten e, ciemniejszy. Najjaśniejszy kolor idzie na początek i to będzie w kącikach tutaj zewnętrznych. O tak. I przy okazji trochę przechodzę na powiekę. Delikatnie. I jeszcze tutaj o pod łuk brwiowy sobie. Że tak jakoś ładnie wtedy wyglądają brwi. Okej. O. Myślę, że tyle starczy. Jakoś trzeba trochę otworzyć sobie oczy. Dzisiaj jestem yy, nieprzytomna, bo ostatnio chodzę na kursy przedmałżeńskie z moim mężem, bo bierzemy ślub yy, kościelny. Jesteśmy już po ślubie cywilnym i mamy dwójkę małych dzieci i dodatkowo powiem Wam, że jeszcze takie kursy i wszystko, wszystko trzeba robić. Po prostu jestem tak zmęczona, a jeszcze żeby to było jakieś ciekawe. Ja słyszałam, że takie kursy mogą być super ciekawe, a tutaj trafił nam się taki pan prowadzący, że nie wiem, czy ja coś z tego wyniosę, poza tym, że boli mnie siedzenie od siedzenia przez dwie godziny prawie. Nie, całe dwie godziny i słuchania. No, ale zobaczymy. Może coś jednak z tego wyniosę. Dobra, i teraz to już się nam robi trochę za brązowe, bo ja się tu rozgadałam. E, dobrze, to teraz chciałabym tutaj dodać takiego różu fajnego. Mhm. Myślę, że wybiorę sobie... Myślę, że wybiorę sobie, to jest akurat e, róż do policzków Inglota. Taki, ale wiecie pewnie, że kosmetyki takie kolorowe są wielofunkcyjne i można ich używać w różny sposób, jak Wam się tylko to spodoba. W związku z tym ja odrobinkę tego dam na powiekę, żeby nam ożywiło trochę kolor.
Teraz, tak jak mówiłam, że to będzie różowy makijaż, to mam tutaj y, też z Inglota. Mam taki róż, taki opalizujący to jest róż, on jest dość mieniący. Y, I lubię tym cieniem y, trochę rozjaśnić, rozświetlić sobie oko. On tak, taki fajny efekt daje, może tutaj tego tak nie widać, ale w słoneczku fajnie wygląda. Bardzo ładnie. Dobrze. I to by było w sumie na tyle. Eee, cień nie wiem co to jest, a to jest Wibo. I też właśnie odrobinkę tutaj wetrzemy. Całkiem, całkiem wygląda. Tylko też z tym różem to trzeba uważać, żeby on nie zrobił nam zmęczonego oka, bo to trzeba tak. Róż tak naprawdę potrafi mm, rozjaśnić, potrafi rozświetlić oczy, nadać im takiego młodzieńczego wyglądu, ale też jak przesadzimy z kolorem, to potrafi nas, nam zrobić coś odwrotnego i wyglądamy, jakbyśmy mieli podrażnione oczy albo zapalenie spojówek. Także też nie przesadzajmy. Ja do tego dodam jeszcze... Ja teraz dodam e, odrobinę brązu do tego różu, bo będzie mi się tutaj fajnie komponował, tak mi się wydaje. Dodam też z tej paletki Rimmela, dodam ten brąz najciemniejszy tutaj, zaraz zobaczymy, jak on wyjdzie. Bo nie wiem w sumie, robię to po raz pierwszy z tym brązem, ale chyba nie będę za dużo go dawać, bo wyjdzie mi taki efekt e, jakiś błotnisto-bagnisty, więc tego bym nie chciała. Myślę, że odrobinkę dodamy, żeby tak podkreślić to oko, bo też ja na przykład, yy, żeby to nie wyszło za, za takie za cukierkowe. Takiego efektu Barbie nie chcę. Chcę to dopa- dopasować trochę do mojej karnacji. I o, podkreślamy to brązem i dalej to wygląda jak róż, ale mamy trochę, trochę to tło jest takie ciemniejsze, więc okej. Okay. Teraz e, użyję magicznej zalotki. Robię to przed położeniem, e, przed położeniem kreski jeszcze, bo mm, zauważyłam, że kiedy najpierw robię kreskę, a potem podkręcam z, zalotką rzęsy, to e, dużo z tej kreski zostaje mi na zalotce i schodzi i mam takie prześwity i muszę poprawiać, w związku z tym robię to w ten sposób. Ale to jak wolicie. I teraz e, nie wiem, czy będzie mnie dobrze widać, mam nadzieję, że będzie. I robię kreskę.
Zaczynam od góry. O. I w dół. Nie jestem mistrzynią kresek, chociaż malowałam, e, malowałam, robiłam e, makijaże. To kreski na kimś, szczególnie płynnym e, eyelinerem, to jest dla mnie czarna magia. Chwila zadumy. To jest najbardziej precyzyjny moment tego makijażu. Ja nie przepadam za takimi y, długimi kreskami, to znaczy bardzo mi się podobają na kimś, ale y, na mnie uważam, że nie są zbyt... Nie, nie, nie pasują do mnie po prostu. Teraz biorę sobie tusz do rzęs i to jest tusz y, Lash Sensation Maybelline, bardzo fajny. Mm. Na początku w ogóle mi nie pasował, ponieważ e, mi, przez to, że mam takie mm, dość krótkie i proste rzęsy, to wszystkie nowe tusze, które otwieram po nałożeniu, e, w ogóle ich nie widać. W ogóle nawet nie widać, że malowałam rzęsy. Dopiero po tym, jak e, gdzieś mniej więcej miesiąc używam dany tusz, to e, wtedy tak naprawdę on spełnia swoje zadanie i e, maluje mi rzęsy. Podkreśla je, bo inaczej to nic nie widać. Ale dzisiaj idziemy w delikatność, w związku z tym tylko dwie warstwy. Delikatnie podkreślone rzęsy, dolne również delikatnie podkreślone. I tak to chyba będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o yy, oczy, więcej nie chcemy, bo to ma być delikatne. Teraz potrzebujemy trochę różu i do tego użyję sobie różu Inglota, taki hmm, jest taki, taki brudny, taki przybrudzony róż. Wpada lekko może w śliwkę i trzeba bardzo z nim uważać, bo jest, ma dość mocny ten pigment i można sobie plamę zrobić. A ja lubię takim małym pędzelkiem nałożyć róż, a nie wiem, czy ten akurat, ale ten też spoko.
No dobra, to, to tak samo robię z drugiej strony. Najpierw nakładam sobie taką pierwszą delikatną warstwę z jednej i z drugiej strony i potem e, ewentualnie dodaję sobie produktu na jedną i na drugą stronę. No, na przykład tutaj, o. Tak dla wyrównania. Można jeszcze się tak pięknie uśmiechnąć. Chyba tak. Jeszcze tego różu trochę dodaję tutaj na nos. On też tak e, wtedy rozświetla i e, odejmuje nam trochę lat. Dobra. E, to by było na tyle. I teraz jeszcze myślę, że jeżeli to jest wiosenny makijaż, to można odrobinkę słońca sobie dodać. U mnie tutaj jeszcze nie jest taka piękna wiosenna pogoda, niestety, na północy Polski. Robi się już ładnie. Jeden dzień jedyny był tylko taki fajny, dwadzieścia dwa stopnie i było przecudownie. A teraz znowu mamy jakieś trzynaście, dziesięć, także hmm. no, można sobie trochę sztucznego słońca dodać, powiedzmy. A nakładam bronzer, tutaj już jest resztka, to jest z Inglota bronzer taki. Mm, bardzo go lubię. Nie wiem, co to jest za numer w ogóle. Nie powinno być. W każdym bądź razie, no taki bronzer sobie nakładam. Lekko pod ten róż. Może tam kolejność odwrotna, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia. Trochę tutaj o górę, na czoło. Trochę też na nos. Ja specjalnie nie konturuję sobie twarzy. E, usta zrobimy też e, w tonacji różu. To będzie taką konturówkę sobie wezmę mm, Wibo. Nie wiem, co to za kolor jest. Taki różowy, pudrowo-brązowy kolorek. Delikatnie obrysuję sobie usta. A właściwie to jest dość, dość napigmentowana, więc to nie będzie takie delikatne. Nie wiem, jak mnie widać, ja tutaj chyba uciekam z tego filmu, bo moje lusterko tak stoi, że ciężko mi tutaj patrzeć na siebie. Teraz wezmę sobie z Inglota pomadkę różową, odrobinkę jaśniejszą. To jest taki też róż bardzo zbliżony do moich ust, a właściwie to naprawdę go prawie, na moich ustach tego prawie nie widać, tego różu. I w sumie to jest tyle. Cały makijaż wiosenny.
mojego autorstwa. Jeżeli Wam się spodobał ten film, to oczywiście poproszę o kciuki. Będę bardzo wdzięczna. Jeżeli macie ochotę, to oczywiście czemu nie subskrybować. Pewnie zrobię jeszcze kilka takich filmów, jeżeli Wam się oczywiście spodobają. Liczę na Wasze szczere opinie i no, zobaczymy się wkrótce. Pa, pa!